Cześć, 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 z Ski Jumpa, właściwie to jest nowa seria. Więc cóż, tak jak mówiłem, będzie nowa seria i jest. W tej grze chodzi o to, będziemy sobie grać Puchar Świata, już troszeczkę skoków dam. Ja gram w tą grę zawsze praktycznie. Rzuciłem ją rok temu, co prawda. I w tej grze chodzi o to, że się skacze na takich, no wiadomo, randomowych skoczniach. Przynajmniej są prawdziwe nazwy. I widzicie, wychodzę sobie z progu i patrzcie, są fatalne warunki. I klika się tuż przy progu dwa, dwoma palcami yy, tu, i tu widzicie ten, ten pasek, yy, żeby wyjść z progu i widzicie ten pasek z boku, żeby, yy, który pokazuje, jak trzeba lecieć, żeby było, jak jest zielone, to tak się leci dobrze. I widzicie, to są w ogóle szalone odległości, widzicie, no. I oczywiście szaloni zawodnicy, bo nie istnieją tacy zawodnicy. Więc o to chodzi. No więc ta gra jest mało realistyczna, ale bardzo spoko. Ja grałem w nią długi czas. Oj, co ja zrobiłem? No, nie wiem, co ja zrobiłem, ale widzicie, wyciągnąłem w miarę dobrze i jest zawsze lepszy skok. Mm, no ja bym, no fatalnie tak czy siak, jesteśmy dopiero dziewiąci. No ale tak czy siak nie jest też tak jakoś bardzo tragicznie. No ale cóż. Okej. Więc lecimy. Jump i na... Jezu, ale spóźniłem. Trzy metry za późno, Boże. Kamil Stoch nawet tak nie spóźnia, ale no skok przyzwoity. Ale no trzecie miejsce. No nie ma tragedii, ale jakbym... Naprawdę, no... <laughs> Nie ma no niestety miejsca podium. Mamy dziewiąte, no ale zmarnowałem taką dobrą szansę, co ja poradzę. I mam dwadzieścia sześć punktów, czekajcie, cięcie. Dobra, y... okej, no więc przepraszam za cięcie. Y, jest tu bardzo dużo reklam, od razu was uprzedzam, więc y, jak będzie, będzie dużo zamazań i tym podobne, to po prostu przez to, że są reklamy, okej. I może być też trochę dużo cięć, zależy. Albo będę robić cięcie, albo będę zamazywał w montażu. Dobra, lecimy sobie konkursem w Hakubie, lecimy. Jump! Za wcześnie o czterdzieści dziewięć centymetrów. Oj, troszeczkę źle w powietrzu. Warunki są dobre. No i skok też taki dobry, ale... Jezus, ale upadek, Boże. Czekajcie. Okej, ale... What? Co tu się stało? Nie no, skok straszny, skok straszny, nie ukrywam. Dobra, lecimy, <laughs> mamy... No wiadomo, że jakby ktoś się tak wywrócił, tak poleciał do góry, to ktoś by miał złamanie piątego stopnia. Nie ma takiego, ale uwaga. I nie. Nie będziemy w drugiej serii. dwudzieste piąte miejsce, ale jeszcze jest dużo zawodników przed nami, więc coś czuję, że nie będziemy w drugiej serii. Na, no, trzydzieste czwarte miejsce, więc nie ma nas w drugiej serii. No cóż, tak to wygląda. No jesteśmy bardzo nisko w turnieju Asian Cup i tu jest bardzo dużo turniejów, jak American Cup a i tym podobne.
Naprawdę. No i dobra, lecimy sobie z kolejnym, bucha- z kolejnym turniejem. Ale no jestem zdenerwowana się, bo zepsułem taki głupi skok. Uwaga. Jezus, znowu się zbyt bardzo położyłem na narty. Dobra, leć, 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 ciągnij, ale nie tak nisko. Dobrze. No, nie jest źle. Nie jest drugie miejsce. Ja lubię takie mamuty. W ogóle wiadomo, że Sapporo nie ma skoczka z sto osiemdziesiąt, ale i tak lubię takie skocznie. No i lecimy sobie z kolejnym skokiem. I jump. O nie, za późno. Ale tu chyba lepiej spóźnić niż za wcześnie wybicie, Boże. Ale się ustawiłem w powietrzu, ale mistrz ze mnie. Ale skok świetny! Wow! Wow! dwieście osiem metrów jest pier- pierwsze miejsce. Świetnie, kapitalnie o to chodziło. Piąte miejsce po pierwszej serii. No jest szansa na podium, żeby zaatakować, więc oby, oby. Dobra, lecimy. Kolejna szansa. No ale musimy wreszcie to zrobić, musimy. Jump, musimy wreszcie mieć te podium. Jezu, fatalne wyjście z progu, ale ciągnij to, ciągnij, proszę, proszę, proszę. Jest! Będzie koło tej fioletowej, dobrze! Świetnie, jest pierwsze miejsce, a więc możemy zaatakować, uwaga! Skok bliższy niż w pierwszej serii. I będzie miejsce, jest miejsce podium! Jest! Reklama też jest. Czyli nie wiemy, czy wygrałem, czy pierwsze, czy drugie, mm, czy trzecie. Tylko po prostu musimy obejrzeć sobie reklamę, no. Oczywiście wy tego nie widzicie, czego to jest reklama, ale to jest parodia, że w ogóle tak, tak, że są tak dużo reklam tu jest. Yy, to grałem sobie wcześniej, ciągle mi te reklamy były, no więc dobra, już skończyliśmy i uwaga. Klikamy OK i jest trzecie miejsce! No dobrze, jest dobrze, jest pierwsze podium. Yy, zajmujemy trzecie miejsce. W pucharze, yy, no zaraz pójdziemy, w Pucharze Świata jesteśmy jedenaście, w Asian Cup jesteśmy w cholerę daleko, bo dwudziesty dziewiąty. No ale cóż, lecimy dalej. Okej. Cyk, no warunki są takie w miarę okej. Lecimy. Ale świetnie mi się tu leci, ale świetnie mi się tu leci. Ale to będzie skok! Wow! Ile? sto czterdzieści pięć metrów. Na skoczni, nie wiem, sto piętnaście, sto dziesięć, ile miała ta skocznia? sto piętnaście, ale zniszczyliśmy stawkę, o cholera. No i uwaga, kolejna szansa, no naprawdę czuję się tu jak ryba w wodzie, świetnie mi się tu skacze, uwaga. Troszeczkę lepiej trzeba się poprawić w powietrzu, ale okej. Ja pierdzielę, rekord skoczni. Niesamowite, sto czterdzieści pięć metrów. Wow, ej nie, po prostu wow, bo co to się stało? Ja nie wiem, jak ja tyle skaczę. No i seria finałowa, czy po pierwszym podium będziemy mieć pierwsze zwycięstwo? Dawać! Lecimy! Uwaga, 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 uwaga. Ładnie, ale co? Nie, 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 ciągnij, ciągnij! Mamy to, mamy zwycięstwo, tak jest! Wygrywamy wreszcie. Czy wreszcie. No, ważne, że wygrywamy po tym pierwszym podium, jest naprawdę dobrze, mi się to podoba. Niemu się to podoba.
No nie, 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 nie chcę oceniać. Przepraszam za cięcie, ale <laughs> ciągle są te reklamy i X D ogólnie. No i dobra. Dobra, lecimy. No. Jesteśmy w Asian Cup dwadzieścia sześć, ale tutaj jesteśmy trzeci. No i lecimy. Pierwsza seria konkursowa. No jak będzie dobrze, to będzie dobrze, jak będzie źle, to będzie źle. X D. Trzeba walczyć. Położył się, ale zawsze dziewięćdziesiąt centymetrów. Ale pięknie się położył na nartach. Piękny skok, ale nie będziemy pierwsi. No skok świetny, sto czterdzieści metrów, no naprawdę brawo, brawo, brawo. A nie, to drużynówka jest. X D. Reklama, cholera jasna, jak uwielbiam te reklamy po prostu. Jezu, ale świetna, ale świetna gra, ale niesamowita gra. Dobrze, można skipnąć, okej. Okay. X D, jesteśmy pierwsi, plus dwadzieścia teamów. Kiedy tak ostatnio było w drużynówce? Nigdy. O ile pamiętam, najwięcej teamów w drużynówce jest zawsze dwanaście albo jedenaście, tyle mniej więcej, no może dziesięć jest, tyle jest mniej więcej teamów na drużynówkę, uwaga. Okej, okay. Na więcej to jest dwanaście, mniej więcej jedenaście, dziesięć, uwaga, teraz piękne wyjście z progu i wygrywamy, wygrywamy, tak jest. Nie tylko w drużynówce, nie tylko, mm, nie tylko jak to się nazywa, nie tylko w indywidualce, tylko też w drużynówce, pięknie. Wygrana w konkursie i yo, wygrywamy Pols- wyprzedzamy Polskę. Trzeci oczywiście, no i gramy chyba sobie ostatni lub przedostatni konkurs. Teraz mam Whistler, Whistler, Vancouver zapewne, tam gdzie były Igrzyska Olimpijskie K sto czterdzieści. Uwaga, lecimy, lecimy, dawaj, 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 czuję się świetnie. dziesięć centymetrów za wcześnie, więc bardzo dobre wybicie. I uwaga, ciągnij. No skok słaby, nie ma co tu ukrywać. Naprawdę, no jest siedemnaste miejsce. Już tak, żeby liczyć się, to sądzę, że sto sześćdziesiąt metrów. Tak, dokładnie, sto sześćdziesiąt metrów, żeby myśleć o podium. Dokładnie, no teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Mam nadzieję, że skoczymy w granicach stu sześćdziesięciu metrów. Dawać. No w ogóle co za odległość X D. Dobra, lecimy. I jump. Do, no nie, półtora metra za wcześnie. Co ja zrobiłem? Nie, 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 koniec. Nie będzie na drugiej serii. Fatalnie! trzydzieste siódme, a tak już było dobrze w generalce, a to tak spieprzy się nagle i dupa zbita, że tak powiem. Dobra, no niestety, no nie dość, że tylko na jedną gwiazdkę, no jest dziewiąte miejsce w tabeli, no tak czy siak, to byłoby tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Sta- według mnie gra jest bardzo spoko. Yy, więc cóż, sądzę, że to byłoby tyle z tego odcinka i cześć! No i następnych. Yo!